Cześć, witam na kanale Kowalscy w Ameryce. Dzisiaj będziemy gotować zrazy wołowe. Z, do zrazów potrzebujemy mięso wołowe. Już takie rozklepane, duże mięso potrzebujemy. To jest na siedem porcji. Będziemy potrzebować do tego marchewkę, ogórki, ogórki kwaszone, pokrojoną kiełbasę, takie kawałki, cebulę i musztardę. Będziemy też potrzebować do tego wykałaczki, żeby to wszystko spiąć. Rozklepane dobrze. Wcześniej rozklepałam sobie wszystkie, żeby tutaj nie tłuc się. Smarujemy musztardą. Dajemy ogórka, marchewkę, cebulę i kiełbaskę. I wszystko ładnie rolujemy do rolad wołowych. Mamy jedną zrobioną. Wykałaczką spinamy i robimy kolejne tak samo. Kiełbaska, marchewka, ogórek i cebula. I zawijamy znowu. Wykałaczkami zamykamy, żeby podczas gotowania nam się to nie rozwaliło. Kiedy zrazy mamy już gotowe, gotowe, możemy je podsmażyć na patelni. Dajemy patelnię na rozgrzany palnik, wlewamy olej i obsmażamy z każdej strony nasze zrazy. Później je będziemy gotować w sosie własnym.
Zrazy nam się pieką. Obracamy z każdej strony, żeby z każdej strony były trochę podpieczone i przekładamy do garka. Będziemy robić zrazy w sosie własnym. Obracamy. Troszkę z każdej strony, żeby się podpiekły. Wywodzi się już aromatyczny zapach. Gotowe, podpieczone zrazy przekładamy do garka teraz. Kiedy zrazy mamy już gotowe, włożone do garka, ten tłuszcz z tej patelni zalewamy zrazy. To jest wywar z tych zrazów. Będzie dodawał smaku. Teraz dodajemy parę listek liścia laurowego. Ja daję cztery. cztery pięć ziel angielskich ja daję. Daję trochę soli, trochę pieprzu. Może jeszcze trochę dosolę. Jeszcze troszkę więcej pieprzu dam. Dobrze. Teraz zalewamy to wszystko wodą i gotujemy nasze zrazy. Tak się prezentują nasze zrazy w garnku. Teraz e, gotujemy je do miękkości e, jakieś półtorej do dwóch godzin i później będziemy je podawać z mizerią. W międzyczasie, jak się nasze zrazy gotują, zrobimy do nich mizerię. Do mizerii będziemy potrzebowali pięć łyżek e, śmietany. Będziemy potrzebować cztery takie ogórki małe, pieprz i sól. Zacznijmy od pokrojenia ogórka w plasterki. Cienkie plasterki kroimy, najcieniej jak się da. Robimy zwykłą polską mizerię.
Wszystkie cztery kroimy w plasterki. Ciężko jest pokroić w cienkie plasterki, ale kroimy. Nasze zrazy się gotują. Rozchodzi się po domu wyśmienity zapach, bardzo aromatyczny. Ale robimy teraz do zrazów mizerię. I ostatni ogóreczek kroimy w plasterki. I już mamy. Wszystko przekładamy do większej miski. Tu mamy taką miskę. Wkładamy wszystko do tej miski. Pokrojone te ogóreczki w plasterki. Teraz te ogórki solimy. Mieszamy znowu. Jeszcze troszkę może dosolę. I odkładamy na bok na jakieś pięć do dziesięciu minut. Kiedy nasza mizeria już jest po pięć do dziesięciu minut, poleżała trochę, dodajemy śmietanę. Dodajemy pieprzu trochę i wszystko ładnie mieszamy. Zrazy już się kończą gotować, zaraz będziemy je wyjmować. Wszystko jest ładnie połączone. To prezentuje się nasza mizeria. Nasze zrazy są już gotowe w sosiku, w sosie własnym. Będziemy je teraz wyjmować na talerz. Wciągamy nasze zrazy.
Ciągniemy tylko trzy. Nie będziemy wszystkich wyjmować z talerza. Są jeszcze ciepłe. Zrazy już mamy na talerzu, ładne, mięciutkie. Jeszcze parują, jest, bo były wyciągane gorące z garka. I będziemy je podawać z mizerią. Tutaj mamy zrobioną mizerię i będziemy podawać zrazy z mizerią. To dziękuję za oglądanie mojego vloga. Zapraszam na następnego vloga. Zapraszam również do subskrypcji, aby nie przegapić następnego filmu. W następnym filmie znowu będziemy coś dobrego gotować. Dziękuję za oglądanie. Bye, na razie.